Siemano, dzisiaj sobie zrobimy unboxing i opowiem trochę o takich przenośnych rampach, wybiciach yy, z Hudory na przykład. Ja mam akurat u siebie u Hudory. Masz daleko na skatepark, albo po prostu nie lubisz sam jeździć, a po prostu masz, nie wiem, przed domem plac albo przed blokiem, to idealną dla siebie opcją właśnie by były takie przenośne kickery, rampy. Yy, są małe, więc schowasz go nawet pod biurkiem, czy w piwnicy, czy jak tam w bloku, czy nawet pod domem możesz postawić, bo one są odpowiednie na, odporne są na różne warunki atmosferyczne, na przykład na deszcz, bo ja mam swój bardzo długo, trzy lata ponad, albo cztery i trzymają się nadal i nie ma żadnych, żadnych prawie śladów od, yy, użytkowania oprócz lekkich przetarć, ale to normalne w tym sporcie. Yy, mam, yy, dostępne są różne rozmiary tych ramp na dostawa na jutro kropka p l. To jest najmniejsza akurat i najtańsza, i co nie znaczy, że najgorsza, bo wszystkie mają równie wysoki poziom y, wykonania. Ta kosztuje sto dziewiętnaście, już możecie ją kupić od stu dziewiętnastu złotych. Możecie zbudować swój mini skatepark. Są też większe. No, wielkości jest trzyelementowa, czyli że macie dwa najazdy z dwóch stron, możecie na przykład w drogę powrotną i, i jak jedziecie, możecie zrobić nawrotkę i wyjedziecie. Jest coś takiego, taki łącznik, ja mam akurat nie przy sobie łącznik i druga taka rampa, żeby zjechać bezpiecznie po niej, albo zeskoczyć, przeskoczyć, albo manualem przejechać. To jest wiele opcji. Następną jest pięcioelementowa, czyli już naprawdę duża, którą zaraz będziemy rozpakowywać. Jest to, że macie na poprzednią wersję dokładnie, tylko że macie przecinają się, czyli jeszcze lepiej, bo macie jeszcze więcej możliwości, jeszcze więcej własnych torów możecie zbudować, co jest chyba jedną z najlepszych opcji w ogóle. Ale jakby wam było mało, taka duża, taki duży zestaw, możecie mieć jeszcze większy, który ma też pięć elementów, ale jeden to ma tak, jest, ma metr osiemdziesiąt, więc możecie go przelecić jakąś ogromną przelotówkę. Wasza wyobraźnia jeden was e, ogranicza. Dobra, dobra, lecimy z unboxingiem tej rampy, bo naprawdę nie jest duża. Na prezent w sam raz, na jakieś urodziny, czy na gwiazdkę, bo niedługo się, za niedługo święta, urodziny czy coś, to w sam raz. Otwiera się bardzo prosto, z boku, hop, hop. I macie te same rampy co tam, tylko jest ich więcej, dwa razy więcej konkretnie. Jest ich cztery, a nie dwie, jak tutaj mam z boku. Ostrożnie, pudełeczko odłożymy. Instrukcja jest w środku i katalog. Tu mamy jeden element.
Tu mamy drugi najazd. Może wam położę go tutaj. Tutaj. Musimy go i tak odwrócić, bo będzie trzeba go przykleić. To już mamy cały zestaw złożony. Dla mnie to jest świetna opcja, bo ja mam dosyć daleko do skateparku i nie zawsze mi się, czasem jeżdżę sobie, ale nie zawsze mi się to opłaca i nie zawsze mam tyle czasu lub możliwość, więc po prostu sobie rozkładasz taką rampę, nawet nie musicie jej rozkładać, podłożyć ją pod płot. Ona jest świetnie, świetnie wykonana, więc nic się nie stanie, tylko pamiętajcie, żeby tutaj na środku nie stawać. Tutaj nie mam podpórki, ale no zobaczcie, multum możliwości, może jedynie wasza wyobraźnia, bo możliwości się nie kończą z, z tym modelem moim zdaniem, bo no po prostu nie, nie da się z tego skończyć, bo tutaj macie strasznie dużo możliwości. Jak już chcielibyście, jak wam się spodobał ten filmik lub model, lub po prostu sama ta możliwość, zapraszam cię do linku poniżej w opisie. Yy, macie tam wszystkie rampy, które o, dzisiaj, o, o których dzisiaj opowiadałem, pojedyncze, większe, których przy sobie akurat nie mam trzy elementowe, że macie to, bez tych akurat dwóch, to przejazd i ten, i jeszcze sześcioelementowa jedna. I że macie je, y, tak jakby jeden taki to jest bardzo długie na metr osiemdziesiąt, czyli no ja mam metr siedemdziesiąt trzy, czyli gdzieś tyle mniej więcej to by miało, tyle, tyle yy, przelotu samego, więc to jest naprawdę dużo i tam jest jeszcze więcej możliwości. Jeśli spodobał Ci się to, to naprawdę zapraszam Cię do linku poniżej.